Nasz prom odbił od brzegu. Pogoda się psuje jak na zawołanie. Podobno ma nie być sztormowo, ale zobaczymy, bo na niebie się błyska, a z chmur kapie deszcz. Niemniej jednak to, co widzicie, kilwater, znaczy, że nieodwołalnie nasza przygoda właśnie się zaczyna.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They sing.
Szwedzi mają hopla na punkcie Ameryki. Naprawdę, ich miasteczka wyglądają jak amerykańskie mieściny. Ich kościołki podobnie. Na każdym kroku amerykanizacja. Zobaczcie, jaka fura. Zobaczcie, jaki sprzęt. Easy Rider pełną gębą.
Jesteśmy w Szweclandii. Tak nazywa się nasz redakcyjny wyjazd do Szwecji. Początkowo miał być to wyjazd do Finlandii, jednakże finalnie obraliśmy nasz kierunek tegorocznej wyprawy motocyklowej właśnie do Szwecji. Stąd taka mieszana nazwa. Na tegoroczny wyjazd wybrałem Kawasaki i miałem nieco obaw. Bałem się, że nie będzie tak bardzo terenowe jak chociażby konkurencyjny na tym wyjeździe Tuareg 660 lub nie będzie tak szybki na autostradach jak Suzuki 1050. Szybko jednak okazało się, że wszystkie moje obawy są błędne, bo Versys 650 okazał się w całej tej podróży fantastycznym nauczycielem. A o tym, jak tego dokonał, zaraz właśnie porozmawiamy. Już podczas samego pakowania okazało się, że kufry, które są na wyposażeniu Kawasaki Versysa 650, nie będą wcale gorsze niż aluminiowe w odpowiednikach, które jadą w tym samym wyjeździe. Owszem, nie są to kufry, które mają jeszcze dodatkowe uchwyty, nie mają prostokątnego kształtu, więc moje możliwości załadunkowe były nieco ograniczone. Jednakże Kawasaki wynagrodziło mi ten fakt tym, że do owych kufrów dostałem dedykowane torby, więc pakowanie było znacznie łatwiejsze. Po spakowaniu się i dodaniu tego dodatkowego rollbaga na tylną kanapę okazało się, że na taki 10-dniowy wyjazd w absolutną dzicz, gdzie musiałem zabrać cały niezbędny szpej do biwakowania w takich przepięknych okolicznościach natury, spakowałem się bez żadnego problemu. Tutaj Kawasaki zaimponowało mi już na pierwszym kroku, a później było już tylko i wyłącznie lepiej, chociaż z niewielkimi potknięciami. Już podczas autostradowego dojazdu do promu w Gdańsku okazało się, że inżynierowie Kawasaki nie do końca skupili się na przedniej szybie. Oczywiście przednia owiewka może się podobać, bo ma naprawdę sportowe i agresywne kształty, jednakże w moim odczuciu ten kształt przedniej szyby nie do końca rozgania ten pęd wiatru w wystarczający sposób. Cieszy mnie natomiast to, że szyba jest regulowana, więc może to pozwolić na nieco lepszy dobór tej ochrony przed wiatrem pod wzrost kierowcy. Jednakże brakuje mi tutaj w ofercie zdecydowanie większej i bardziej rozbudowanej przedniej szyby. Już podczas pierwszych kilometrów po szwedzkich ziemiach okazało się, że Kawasaki będzie zdecydowanym liderem pod względem tankowania. 20-litrowy zbiornik pozwoli tutaj bez problemu na pokonanie odległości powyżej 400 km, bo Kawasaki Versys 650 w Szwecji zadowala się nieco ponad 4 litrami paliwa na 100 km, I uważam, że to jest absolutnie fantastyczny wynik, szczególnie przy dzisiejszych cenach paliw, a te w Szwecji są jeszcze droższe o 2 lub 3 zł na każdym litrze. Jak już siądziemy na motocyklu, szybko okazuje się, że niekoniecznie podnóżki będą pasowały takiej optymalnej i bardzo ergonomicznej pozycji. Siedzimy raczej nieco skuleni, podnóżki są umiejscowione wysoko i kąt ugięcia kolan również jest bardzo duży. Nie będzie to pozytywnie wpływało na naszą wygodę podczas jazdy, jednakże na naprawdę sporą pochwałę zasługuje ta kierownica. Jest dosyć szeroka, ma handbary i to znacznie poprawia komfort jazdy nie tylko na autostradach, ale również podczas zjazdu poza drogi utwardzone. No i jeżeli już siedzimy na tym motocyklu, no to okazuje się, że widok przed nami jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładny. Zegary z Kawasaki znane są z tego, że są naprawdę bardzo czytelne, proste i intuicyjne. Te kilka kolorów pozwala na to, że ta doskonała widoczność tych wszystkich parametrów i wskazań będzie zarówno podczas dnia, jak i również jadąc w nocy. Natomiast dodatkowo cały przedni panel, który obudowuje ten wyświetlacz, no to jest absolutny majstersztyk. Dodatkowo w prawej części panelu, który okala tutaj ten wyświetlacz, znajduje się wyjście ładowarki USB, co oczywiście docenimy podczas dalekich wojaży, bo ładowanie naszej nawigacji albo telefonu jest rzeczą bardzo ważną, szczególnie jeżeli jedziemy w takie tereny, jak my jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy pozbawieni prądu i naszym jedynym źródłem ciepła jest ognisko. Silnik, który napędza Versysa 650, jest także montowany w innych modelach. Znajdziemy go chociażby w Ninja 650, ale także w Kawasaki Z650 RS, które niedawno mieliśmy okazję testować podczas naszego już trzeciego wielkiego porównania, tym razem motocykli klasycznych. W tym przypadku inżynierowie zdecydowanie inaczej scharakteryzowali tą jednostkę. No i tutaj postawili na to, żeby ten motocykl najlepiej jeździł i był najbardziej żwawy w zakresie obrotów od 4 do, myślę, 7-8 tysięcy obrotów. Tam czuje się ta jednostka zdecydowanie najlepiej i najlepiej i najbardziej również jeździ. Nieco gorzej jest na tych niższych obrotach. No i tutaj możemy przejść już do tego, dlaczego Kawasaki Versys 650 jest fantastycznym nauczycielem podróżowania na motocyklu. No bo właśnie wymaga od nas tego, żebyśmy w prawidłowym momencie wpinali wyższy lub niższy bieg. No i ten silnik uczy nas nie tylko tej ekonomicznej jazdy, ale uczy nas również tego, żeby wykorzystywać potencjał całego silnika. Jeżeli będziemy jeździli ekonomicznie, no to oczywiście powiadomi nas o tym specjalna kontrolka, która będzie wyświetlała się na wyświetlaczu. A wtedy to już tylko jest radość dla naszego portfela, no bo tak jak wcześniej wspomniałem, spalanie to jest okolica 4 litrów na 100 km. Niestety nie miałem okazji jeździć tym motocyklem bez załadowanych kufrów, no i bardzo nad tym ubolewam, bo mam wrażenie, że jednak nie do końca inżynierowie popracowali nad tym i przemyśleli to, że ten motocykl może być tak bardzo zapakowany i może zabrać na siebie tyle dodatkowych kilogramów.
I szczególnie ten lekki brak lepszej pracy zawieszenia jest wyczuwalny szczególnie podczas jazdy szutrami. No i przednie koło sprawia wrażenie, jakby było w powietrzu, przez co to sterowanie motocyklem jest zdecydowanie gorsze. Jeżeli staniemy na podnóżkach i przechylimy ciężar ciała do przodu, no to będzie nieco lepiej, jednakże nadal brakuje mi tutaj lepszego zawieszenia, a mamy na wyposażeniu już znane od wielu lat apsiaki, które no jednak w tym terenie przy tak obładowanym motocyklu nie do końca dają radę. Tylny amortyzator jest natomiast regulowany, no i tutaj podczas tych pierwszych przejazdów autostradowych zdecydowanie sobie tą twardość tylnego zawieszenia zwiększyłem, żeby poprawić ten komfort. Natomiast teraz staramy się już na północy Szwecji poruszać szutrami, więc amortyzator kręciłem w lewą stronę, żeby jednak ten tylny zawias lepiej wybierał wszystkie kolejny i nierówności, które przygotowały dla nas szwedzkie drogi. Oczywiście da się w bardzo szybki i łatwy sposób wytłumaczyć, dlaczego nie do końca Kawasaki będzie najlepszym motocyklem do jazdy w terenie, no bo mamy tutaj na pokładzie koła o średnicy 17 cali. No to może świadczyć o tym, że ten motocykl nie będzie do końca dobrze prowadził się w terenie, jednakże nadrabia na autostradach, bo tam ten silnik pozwala nam naprawdę podróżować w bardzo przyjemnych i komfortowych warunkach z prędkością autostradową, no i równie dobrze będzie prowadził się podczas jazdy z większą prędkością w winklach. Wracając jeszcze do tego, o czym wspomniałem na początku, czyli dlaczego ten motocykl będzie idealnym nauczycielem pierwszych podróży. Przede wszystkim te kufry i ta możliwość załadunkowa będzie sprawiała, że młody adept jazdy takiej dalekiej, wyprawowej będzie musiał bardzo logicznie i w przemyślany sposób spakować swój bagaż. Jak już wsiądzie, odkryje wszystkie możliwości, które oferuje mu Kawasaki i będzie mógł raczyć się naprawdę bardzo przyjemną turystyczną jazdą, a w prawidłowym wykorzystaniu silnika i skrzyni biegów dodatkowo pomoże mu jego charakterystyka, która będzie wymagała od niego nauki prawidłowych nawyków jazdy. Dlatego podczas już jazdy kilkudniowej tym motocyklem po drogach w Szwecji doszedłem do wniosku, że będzie to model idealny dla młodego kierowcy, który zastanawia się, którą ścieżkę motocyklizmu obrać. Dlatego jeżeli zastanawiasz się, czy wybranie turystyki motocyklowej będzie optymalnym wyborem, to zdecydowanie powinieneś postawić na Versysa 650. Ten model nie tylko zawiezie cię w najpiękniejsze miejsca asfaltowe na świecie, ale pozwoli ci również naprawdę gonić za tak terenowym towarzystwem, jak te, które bierze udział w tej wyprawie, bo Versys bez problemu radził sobie z jazdą po drogach bardziej kamienistych i piaszczystych, nawet z prędkością 100 km na godzinę i nie miał przy tym żadnych kompleksów. Trzy kufry pozwolą na to, żeby spakować się nie tylko w pojedynkę, ale również zabrać ze sobą pasażerkę. A kilka dodatkowych udogodnień, które jeszcze można sobie Tutaj w tym motocyklu założyć, jak chociażby dodatkowy bagażnik na centralny kufer, już w ogóle sprawi, że przestrzeń załadunkowa będzie naprawdę spora. Czas na cenę, bo to w przypadku wyborów jest bardzo ważne. Cena Versysa 650 na 2020 rok zaczyna się od 44 200 zł i tutaj już tylko i wyłącznie od Was zależy, na jakim pułapie się ona skończy. Tutaj mamy na wyposażeniu dwustopniową kontrolę trakcji. Mamy poziom pierwszy, mamy poziom drugi, ale do jazdy w terenie możemy oczywiście tą trakcję wyłączyć. Mamy również ABS i podgrzewane manetki, które skutecznie poprawią nasz komfort jazdy w nieco chłodniejszych warunkach. Bardzo się cieszę, że podczas tego wyjazdu naszego do Szwecji, ale także podczas tego naszego wewnętrznego porównania pomiędzy ekipą, która bierze udział w tym wyjeździe, a konkurencja jest naprawdę spora i mocna, bo jest Aprilia Tuareg 660 i są dwie Suzuki 650, która jest bardzo konkurencyjna z modelem Versys 650, ale jest także jej większy odpowiednik, czyli 1050. Versys 650 udowodnił, że jest motocyklem, który nie ma się czego wstydzić. Świetnie radzi sobie na asfaltowych drogach, ale również nie ma żadnych kompromisów podczas jazdy na szutrach. Radzi sobie, nadąża za tą konkurencją i udowadnia, że jest motocyklem naprawdę, który można nazwać mianem przygodowego. Kufry, pozycja i wszystko inne pozwala nam naprawdę zwiedzać świat z perspektywy pięknego Kawasaki, za które musimy zapłacić jedynie od 44 200 zł. Przed nami jeszcze kilka dni w Szwecji, w pięknych okolicznościach nadal będziemy jeździć tym Versysem. Za nami połowa wyjazdu i teraz będziemy się już zamieniać motocyklami, więc jestem bardzo ciekawy, co powiedzą moi koledzy, jakie będzie ich zdanie i jakie będą mieli wrażenia podczas jazdy Versysem 650. A z wami się już żegnam, dziękuję wam bardzo. Pozdrowienia ze Szwecji dzisiaj, jak i w ostatnich dniach bardzo słonecznej. Cześć.
Gdzie jesteś?
Na plaży w Stegnie.